Normalna się bałem.
Non-skill.
Ej, dobra, gdzie są jakieś typy?
Dzień.
Ej, to za ile idziemy tak na M C H C?
Zaraz trzeba będzie iść, no.
No, ja też bym już se pograł.
Ej, no Kil, gdzie ty jesteś?
No ja właśnie
Ja też bym
Ale serio.
się nie mogę doczekać.
pograł dużo osób.
Już godzinę czekam.
A ty ten. Kurde, no. No musimy iść zaraz, chłopaki. Mi też się już...
Nie ma.
Trochę mi się już nudzi, wam powiem. Dobra, ja idę.
Ej, słyszycie? Ej, słyszycie to?
Ej, jest dwieście siedemdziesiąt cztery osoby.
Nie.
Spacja mi skrzypi.
Tak, dwieście sto dziewięćdziesiąt, dwieście, dwieście dziewięć.
Lol.
Ej, aura, aura.
Do
Ej, do...
Za wolno mówisz, ja to szybciej mówię.
No.
I do piętnastego grudnia mam
To se mów, bo ja tylko...
Ej, dawaj, chodź tutaj
zwolnienie z W F u.
Lol.
ktoś do mnie.
Ja też chcę.
Ej, chodźcie tutaj ktoś klepać na ten serwer. Ej, nie
Jest sto trzydzieści
Ej, bo ja łeb...
powiem, bo będzie.
pięć osób tylko na M C H C.
Ale to i tak zaraz wbiję. Ej, dobra, to czekam jeszcze chwilę i idziemy, okej?
Wiem.
Ej, dobra, no to zaczekajmy do tej pierwszej w nocy chociaż może.
Ej, do pierwszej w nocy.
Boże, bo ci się grubego dupska nie chce ruszyć, gnoju.
Ej, gnoju, do pierwszej w nocy, ja mam jeszcze trzy, trzy, trzy godziny trzy minuty czekać.
No i zamknij pysk, ten paszmato.
Jesteś poczwaro, ale ty jesteś poczwara.
Godzinę i...
Do pierwszej w nocy on powiedział, czy do dwunastej?
No, powiedział, że do pierwszej w nocy.
Jaki debil gruby.
No dobra, do wpół do.
Nie, co ty?
To ty sam pójdziesz, bo ja,
Mi się nie chce. <laughs> No, no właśnie, ty se
To o
ja idę...
sam pójdziesz.
dwunastej idziemy.
No, do dwunastej.
Ja idę od nocy.
Nie no, dobra, no żartuję, dobra, no to jak... Nie wiem, no ale jak mi się nie chce kolejnego Ulbana kupować, nie?
trzysta sześćdziesiąt... Lol.
To nie gin.
Dobra, to se, to se sam, to se sam pójdziesz. <laughs> Gruby.
Ej, poczekam do piątej rano, aż będzie pięciu typa.
No, na pewno będzie o piątej rano pięć typa, ale okej.
Wiesz, że o piątej rano, nie? Podczas roku szkolnego było zero typa na M C H C.
No, było, było. Było, było, było.
Były takie czasy, były.
Nie. No, ale później było po trzydzieści osiem. Bo pamiętam.
Ej, ej, wiesz, że nikogo z gildii tutaj nie.
Gimby nie znają.
Gimby mają lepiej.
No nie, no typek stracił hełm i jeszcze ora.
Ej, gimby mają lepiej.
Wiesz, że teraz lepiej zrobili ta, to w ogóle to... Ej, P N L L, pan, Paranormal założyli.
Nie skoczy.
Paranormal założyli.
Ej, a ten, a ten, ko, k-, ten, Janek miał jakiegoś kolegę z klasy.
On ma kolegów?
Pamiętacie?
On nie ma kolegów.
Alka.
No nie, no, no teraz...
Olek, Olek.
Olek?
O nie.
Jak, jak, jaki Olek? Jaki on miał Skype?
Yy, Edher Awesome.
Olek kropka olek.
Awesome Edher, o.
A, bo ja bym wysłał to nagranie z jego mamą, on by to na telefon wrzucił i by w szkole z niego taką bekę mieli, żeby chyba się posrał Janek.
Ej, no siemano, jaka... No weź ktoś mi pomóż. <laughs> Ej, dawajcie wrzuc-,
<laughs> Lol.
Wyobraź sobie, Janek wchodzi do szkoły, każdy
wrzucę to potem na YouTube'a. <laughs> Ej, ej, hehe, to ten frajer.
Ej, wiesz, że ten... Wiesz, że już ile jest gildii na przykład lol.
Wie-, wiecie, że ja to nagrywam?
No i fajnie.
No i twoja mama to boy farmer.
<laughs> Wiesz, że mój farmer ma skina Steve'a?
Pozdrawiam krzyżowego.
Nie, nie ma.
Ma, bo on ma tekstur...
On ma z kim takiego farmera z głową Steve'a.
Nie. No, nie, bo on ma tego, on ma tekstur paka i na tym tekstur pak ma farmera.
Nie.
Tak.
No właśnie nie. A masz jego tekstury?
Pozdrawiam krzyżowego.
No, białym. Ej, jest tylko takie bardzo lisek Matix i
Ej, hełm mi padł. Ej, przy... Nice typek. Jest! Mój kill. Zabiłem typa bez seta i, i mam podjary teraz.
O lol, ale, ale fajnie, ja.
Ale przeliwo.
Ej, a ty się, a ty zaśpiewasz za pojarę puszkę coli? Yy, gruby
Tak, bo nie mam
Michał
Ej, mój kolega nie
mecza.
ujrzy, mój Michał ujrzy.
wymyślił taki tekst. Ej, chłopaki, mój kolega, ej,
Ulży.
No, pomyliłem się.
chłopaki, nie? Mój kolega wymyślił taki tekst.
Nie pamiętam.
Ten bez kitu, z kitu elfy, nie? I on się jarał tym tekstem przez najbliższe dwa tygodnie.
Ej, prezes, siedemnaście zabić? Pięć dziesięć. Kozakiem go zabił.
A Kozakio dostał bana, hej, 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 sokoły.
Nie wiem. Zacznij
Ale Kozakio bana dostał na tym, na S K K F.
Za co?
Cheaty.
Ej, dobra, jest tutaj ktoś od nas?
A wiecie, że on dostał pierwszego perma na nowej edycji?
Nie.
Tak.
Ej, a za co on dostał perma?
Za cheaty. Jaki debil, nie słyszysz?
Zacznij.
Jesteś gruby.
On jest rudy.
Ej, gra tu jeszcze ktoś od nas?
On jest gruby.
Rudy Grubas.
Mhm.
Ej, no sam tu jestem, kurde.
<laughs>
Jaki ty jesteś gruby.
Gdzie ty jesteś?
Bo...
Jest.
Weź zamknij mordę, gruby.
Ej, H L, H L, T V.
Na czym polega ten Gun Game?
Zapojarę puszkę.
Bo pierwszy raz gram. A Gun Game, że trzeba zabijać, tak?
Ej, ej, typek mi po pół H P, ten.
No. Mek.
Co?
Mam końcówkę na bicie, zaraz będzie jeden na jednego.
U. A wiesz, że na, a wiecie, że na Hypixelu tepa cię, jak masz tego i masz deathmatcha?
No wiem, właśnie wiem.
Teraz się typy klepały na tym, na went,
Co to deathmatch?
Ej, wiesz, ej, wiesz, że Cobblestone X wypada od jeden do
debile.
Ej, multivitamina kropka P L, nie?
trzy.
Niby taki koks na M C H C, a teraz, a teraz chyba ref albo koksa, że.
On jest w ogóle, a ja go w ogóle nie znam, on jest jakimś no skillem.
Wiesz co, bo to jak wcale też go nie znam, nie? Ona jest w, w dwóch.
Bo nie o nim nie słyszałem w ogóle. Jakiś random, kurde.
Jakiś random Brandon. Ej, pamiętacie Brandona? Tego Amerykanina, co dodali na skate, na tej spiku?
Wiesz co? Wiesz co? Coś kojarzę.
Czy jakoś on tak miał, Brandon, co nie?
Nie, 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 nie kojarzę.
Coś takiego. A nie, ja mówię do Killzonka. Typka Amerykanina dodali Brandona.
A.
W spiku, Janek debil. Typka
Ej, siemano, jaka aura, nie?
Janka stary?
Natych, prawie typek natychmiastowo się odwrócił, nie? Ej, biegnie jeszcze bokiem. Nie? Dobra, no to typek ma sypę.
Ej, jest multiwitamina kropka P L, on ma tylko jak klatę.
Jest.
Ej, dobra chłopaki, mniej więcej trzeba się już zbierać na tego M C H C.
No co?
Dobra, ja tylko blitz dokończę, okej?
tysiąc siedemset.
Ej, a zobaczcie, ile jest typa.
Ja do Gun Game'a!
A myślałem, że... Myślałem, że nic nie robicie, lol.
Ej, zobaczcie, ile jest typa.
Game, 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 game.
I że czekacie aż ten.
Typa na tym jest pięćset.
Jezu, mi teraz spacja skrzypi.
Ej, to czekamy do dziesięciu po? Ej, weź ktoś zobacz, ile jest typa na M C.
No kurwa. O, to są cofki na tym.
Na, na, na S G?
No stary.
Wiesz co, na M S G jest mało fajnych trybów, ale jeden jest naprawdę fajny, kalambury.
Jak się
A
Kalambury.
zje złote jabłko, to i, no ono na ile jest?
Chyba na siedem.
na dziesięć sekund regenerasz.
Na siedem.
Tak?
Ej, na Highplayu jest lepszy kanał to.
Jaki free kill, ja wygrałem,
Ej, ale wejściówka na High Play kosztuje jeden.
Ale high play.
Tymek, na bicie.
I dostajesz za to jakiś hajs czy coś? Aha, no dostajesz.
No. pięćdziesiąt za wygranie rundy i za zabicie dziesięć. Razem sześćdziesiąt. <laughs> Minecraft mi się skraszował.
<laughs> Lol.
No to to jest... Ej, ale co jak co, na High no to jak masz, no to bez...
Wiecie, że ja nie miałem na laptopie żadnego crasha?
No to, ej, ale na High jak się z kimś komunikujesz głosowo, głosowo, no to chłopie, no to już praktycznie macie wygrane.
Ja.
Bo na przykład przeciwna drużyna musi do siebie pisać, a wy wszyscy, wszystko widzicie, nie? Więc coś takiego.
Że jesteś zgrani? Nie, ale okej.
No dobra, nie.
No tak, jeśli jesteście.
Ej, jest, jesteście gotowi, panowie?
Mam dwa, ale
Ja tak.
No tak, no ja czekaj ostatniego typa.
A mam Ender Chest w ogóle?
ja dwa.
Ja.
No to...
Ja mam
Czyli mamy.
Żeby kikowka robić.
Ej! No.
No nice, kurde, zjadłem koksa, typek, ora. No cholera jasna.
Ej, jak już mam spawn na serwer, wiesz, przebudowałem ten Z H C.
Ja.
Fuck! Źle zrobiłem.
Gdzież tam jest ten spa-
Bo źle zrobiłem. Nie, najmniejsze co mam to jest glowstone, żartowałem.
Już glowstone.
Ale nie, mam złoto i mam emeraldy.
Ja mam trzy diakty na
Powinienem mieć pół roku. To jest za...
Co?
Co?
Moje.
To jest za pół godziny prąd.
Ja.
Ej, za pół godziny, co?
Ja. Za pół godziny.
Gówno. Gówno robię.
Nie no weź mów głośno, bo ja się nie słyszę.
Jak gówno, przecież lol.
Głośno, głośno twoja mama mówi.
Gość zaraz będzie dostaniesz pysk.
Dobra.
Ej, dobra, idziemy.
No tak, ej, ale ty nie masz takiej długiej ręki.
Samo. Może tam przed świniarnią.
Dobra,
Aha, dobra, gdzie jest świt?
Ej, dobra, zaczekajcie na mnie.
O, tartan!
Ja mam tylko jednego, ja mam jednego Enderchesta, jednego straciłem dzisiaj.
Dobra, chodźcie, świnia.
Ej, to niech jedna osoba w Enderchesta, ja nie biorę, bo ja mam
Ja
Dobra, dobra, to, to, to nie.
Ja wezmę.